Siemano wszystkim. Jestem dziś w lesie, fajna pogoda. Drugi sygnalik i coś tu jest w dziurze. Co to? Łyżeczka. O, to chyba nie jest jakaś stara. No, wezmę. Fajny sygnalik. I takie coś. Blaszka z numerem czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Nie wiem, co to jest. Ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Fajnie grało. Wydaje mi się, że to jest miedź. Tak, bo to jest miękkie miedź. Dzisiaj jestem pierwszy raz z moim O R X-em. Zobaczcie, drugi sygnał i taki ładny guzik. Ta cewka po prostu wymiata. I to jest przechodzone miejsce już. Ja już tu byłem. Piękny guziczek. I to jeszcze z uszkiem. Piękny sygnalik. Łuseczka. Mauzerowska. Nie widzę. Jeszcze w domu doczyszczę, to zobaczę, który to rok. Ale sygnał piękny. Co my tu mamy za kolegę? R G czterdzieści dwa. Radziecki granat. Druga wojna. Zgłosiłem już na policję, bo to nie ma żartów. Przyjadą i to zabezpieczą. Saperzy pewnie przyjadą w poniedziałek i zabiorą. Policja przyjechała, zabezpieczyła teren. Jeden, tu jest drugi. Jest i radiowóz. Panowie, do poniedziałku, no przykro mi. Piękny sygnał osiemdziesiąt siedem. Coś tu jest, ale co to jest? O, w mordę. Ale strzał.
Co to jest? Patrzcie. O shit. tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, ale kuźwa strzał. <laughs> Masakra. Coś pięknego. Chyba sreberko. Ależ strzalisko. Uuu, grubo, panie. Patrzcie, coś pięknego. Bierzemy. Piękny sygnał. siedemdziesiąt. Kopniemy to na żywo. No ale to, to był strzał. Piękny fancior, nie powiem. No naprawdę niesamowita odznaka. Muszę popatrzeć w domu, co to w ogóle jest. Ale ewidentnie, ewidentnie jakiś Niemiec tutaj to zgubił. Tutaj to jest. Musiałem podkopać jeszcze. O! Coś jest, no zaraz to kopnę. O, już widzę. Patrzcie. Cała z pepeszy. To był ten sygnał. Ja już tutaj tu byłem na tym miejscu. Wam powiem, że to miejsce było przeszukane. Bo tu kawałek dalej znalazłem podkowę. Ale tutaj te, tej odznaki mi nie pokazała Wista. Orix mi pokazał. No co, to zakopuję, bo to, to jest niebezpieczna sprawa. Ja to mam pecha. Tam kawałek dalej granat. A tutaj patrzcie, z moździerza pięćdziesiątka. Osubany. Kurde. Teraz patrzcie, z jednego dołka i podkowa, i stara łuska. Zabieram oczywiście. Powiem wam, że Orix, kurde, robi zajebistą robotę, no.
Tym bardziej, że to jest miejscówa przechodzona przeze mnie. Ja nie mówię, że Wista jest gorszym wykrywaczem, ale no nie pokazała mi tutaj tej odznaki, tego odznaczenia mi nie pokazała. No a na sto procent tu byłem, bo tu z boku była, zaraz obok tej dziury była, była ta podkowa. No nic. Teraz głęboki sygnał. Naczynie do zbierania żywicy. Kurde, głęboko. Gdzieś około pół metra. Z racji, że stoi policja, to muszę za chwilę, będę wracał zgłosić, bo tu między drzewami, dokładnie tu, na wierzchu leży kolejny z moździerza. Patrzcie, no tu było wszędzie, wszędzie sygnałów. Tam trafiłem tą odznakę. Tam dokładnie. Tu wszędzie to wszystko są albo łuski, albo o, z pepechy całe. Już ich tu chyba ze dwadzieścia znalazłem. I go w młodnik poszedł. No mówię, no wszędzie są sygnały, no dosłownie wszędzie. Jeszcze tutaj powęszę. Małe podsumowanko, co my tu dzisiaj mamy. Dwie podkowy, naczynie na żywicę też zabiorę. Troszkę złomu, jakaś łuseczka, ale to jest chyba, tak, to jest współczesny jakiś myśliwy strzelał i nie zabrał, ale zbita, więc zabieram. No mówię, tu jakaś stara łuska, ale to już jest zwykła. No to jest Mamosin, ta jakaś nakrętka, trochę pierdołów. Tu jakiś stary widelec był aluminiowy. No i fancik dnia. Patrzcie na to. Normalna petarda. tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Zajebista. Sreberko oczywiście. To nic, trzymajcie się do następnego. Cześć.